Właściwie powinni się szczepić wszyscy. Dzisiejszy przykład pokazuje, że nawet 19-latek, zdrowy, mocny mężczyzna może zapaść na grypę i ta grypa może mu całkowicie zniszczyć serce. Więc nawet tacy ludzie, którzy należą generalnie do grupy niskiego ryzyka, oni też mogą być ciężko doświadczeni przez taką infekcję grypową. Ale ludźmi, którzy mają duże prawdopodobieństwo powikłań, to są ludzie przede wszystkim, którzy chorują na choroby serca. Na przykład ci wszyscy, którzy przebyli zawał serca. Wiadomo, że szczepienie na grypę zmniejsza zgony po przebytym zawale w ciągu roku o ponad połowę. Czyli redukuje ryzyko zgonu. Więc to jest bardzo poważna rzecz. Dalej, wszyscy ci, którzy chorują na niewydolność serca, wszyscy ci, którzy chorują na choroby płuc, tak jak przewlekła obturacyjna choroba płuc, jak astma oskrzelowa, chorzy na cukrzycę, chorzy na choroby nerek. To są wszystko chorzy z grupy wysokiego ryzyka, to znaczy u nich ryzyko powikłań jest znacznie, znacznie większe niż w pozostałej populacji. Dalej ludzie starsi, czyli powyżej 65 roku życia. To są grupy, dla których ryzyko związane z grypą jest znacznie większe niż dla pozostałych.